Fotowoltaika niejedno ma imię. I dzisiaj skupimy się na lżejszym, elastycznym wydaniu. Naszym gościem jest Szymon Zawadzki, sales manager w firmie Sunman. Szymonie, porozmawiamy o tym, czym tak naprawdę te panele się odróżniają od tych klasycznych, znanych nam paneli szklanych, od tych, które właśnie Wy proponujecie. Więc może zacznijmy od tego pytania.
Jasne, oczywiście. Dzięki za to, za to pierwsze pytanie. Przede wszystkim moduły technologia Sunman wyróżnia się tym na tle modułów konwencjonalnych szklanych, że są dużo lżejsze. Jest to ponad siedemdziesiąt procent mniej wagi niż moduł szklany.
To ile waży tak naprawdę jeden panel? Bo z mojego doświadczenia wynika, że taki panel waży około dwudziestu pięciu do trzydziestu kilogramów.
Tak, to prawda, nawet y, można spotkać na rynku moduły jeszcze cięższe. Nasz moduł o mocy pięćset dwadzieścia watów y, waży siedem przecinek dwa kilograma. Na metr kwadratowy to jest mniej więcej dwa przecinek osiem kilograma, więc tu jest ta zauważalna różnica.
Okay. A z czego taki moduł jest wykonany?
Budowa modułu Sunman, technologia Sunman to jest materiał kompozytowy opatentowany przez firmę Sunman już dziesięć lat temu. Jest to materiał pozbawiony, moduł pozbawiony szkła i pozbawiony aluminium. Dlatego tutaj właśnie jest ta różnica na wadze. Natomiast jeśli chodzi o ogniwa krzemowe, które są wykorzystywane w, w produkcji tego modułu, to są ogniwa krzemowe, które możemy znaleźć w modułach konwencjonalnych, modułach szklanych.
Powiedz proszę więcej o tych parametrach. Jaka jest moc, jaka jest sprawność takich paneli?
Tak jak wspomniałem, największy mocowo obecnie w, dostępny w naszym portfolio jest moduł o mocy pięćset dwadzieścia, pięćset dwadzieścia watów. Sprawność takiego modułu jest na poziomie dziewiętnaście przecinek pięć procent, więc parametrowo generalnie budowa modułu jest zbliżona do, gdybyśmy mieli zbliżyć, porównać moduł szklany z konwencjonalny o takich samych parametrach i takiej samej mocy, to moglibyśmy postawić znak równości poza właśnie wagą, gdzie jest ta największa różnica.
A jak z trwałością?
Trwałość materiału kompozytowego i technologii Sunman jest identyczna jak na przykład szkło, które znajdziemy w module szklanym. Technologia Sunman przeszła szereg testów i spełnia te same normy, którymi są poddawani producenci modułów szklanych. Co więcej, Moduły firmy Sunman przeszły jako pierwsze certyfikacje w tym zakresie, w, jeśli chodzi o technologię lightweight.
A powiedz proszę, e, na jakich powierzchniach można e, zamontować w ogóle te panele? Bo domyślam się, że wchodzą tutaj w grę zarówno dachy hal, magazynów, może kontenery.
Tak, koncentrujemy się przy wykorzystaniu naszej technologii głównie na dachach wielkopowierzchniowych, ale przede wszystkim, i to chciałbym zaznaczyć, na tych inwestycjach, gdzie nie możemy wybudować tradycyjnych instalacji fotowoltaicznych właśnie z uwagi na ograniczoną nośność tych, tych dachów i tam otwiera się przestrzeń dla technologii Sunman. To są dachy, tak jak wspomniałaś, to są dachy hal logistycznych, magazyny, wielkopowierzchniowe obiekty w Polsce, też mniejsze inwestycje wszędzie tam, gdzie inwestor chce wybudować, nie może, bo ma właśnie ograniczenia w postaci dopuszczalnej wagi, nie ma też gruntu na przykład wokół swojego, wokół swojej nieruchomości. Wtedy nasza technologia jest rozwiązaniem.
No właśnie, a co z tymi półokrągłymi dachami? Bo wydaje mi się, że w Polsce takie dachy są dosyć często spotykane.
Tak, oczywiście, nawet w naszym Trójmieście, w którym obecnie jesteśmy, możemy spotkać tego typu obiekty.
Mhm.
Drugą cechą, oprócz tej lekkości, o której mówiłem na początku, jest elastyczność. Tak? Nasze moduły są bendowalne, czyli można je uginać do pewnego momentu, czyli można je stosować też na dachach o nieregularnych kształtach półokrągłych, właśnie o których tu mówiłaś, pokrytych membraną, pokrytych metalem, pokrytych papą. Także tutaj otwiera się też dodatkowa, dodatkowa możliwość zastosowania naszej technologii.
Mhm. A jak wygląda sam montaż? E, Ile to trwa?
Jeśli chodzi o montaż modułów Lightweight marki Sunman, wykorzystujemy metodę quick bondingu, czyli metodę szybkiego klejenia specjalnymi, dedykowanymi klejami strukturalnymi dostarczonymi nas, do, dla nas przez partnerów technologicznych.
Mhm. A czy przy montażu trzeba jakoś ingerować w konstrukcję budynku?
Yy, powiem tak, yy, wykorzystujemy do tego specjalne podkonstrukcje, takie jak tutaj widoczne, P V C Tube, yy, które w pierwszej kolejności montowane są do powierzchni dachu. Dzięki temu moduły nie są klejone bezpośrednio, jeśli mówimy o dachach membranowych, o dachach pokrytych papą, tylko jest zachowana minimalna odległość. Dzięki temu jest przepływ powietrza z dwóch stron i uwalnianie ciepła jest również z dwóch stron. Istnieje możliwość montażu bezpośrednio, ale tylko i wyłącznie w scenariuszu, kiedy montujemy się na dach pokryty blachą trapezową, która zapewnia nam w sposób naturalny przepływ powietrza.
Mm, Zakładam, że wykorzystujecie też kleje. Mm, Jak z ich wytrzymałością?
Tak, wspomniałem o tym, że używamy strukturalnych, dedykowanych klejów. Technologia ta znana jest już od prawie pięćdziesięciu lat w budownictwie przemysłowym i wykorzystywana jest do szklenia, montażu fasad na budynkach, wysokościowcach, tak, biurowcach w całej Polsce, w całej Europie, na całym świecie. Więc są to kleje odporne na warunki atmosferyczne, U V, starzenie się, więc jest to technologia bardzo już dojrzała. Mało tego, jest to technologia już używana przy klejeniu przyłączy w modułach szklanych. Również ramy aluminiowe też są klejone tymi klejami.
Brzmi świetnie, ale w takim razie jakie są wymagania techniczne mm, samego dachu? Bo zakładam, że też nie na każdym można takie panele zamontować.
Tak, my głównie dedykujemy nasze rozwiązanie na te dachy, gdzie nie zamontujemy modułów konwencjonalnych szklanych z uwagi na ograniczoną nośność budynków. Tak? I tylko mówimy też o inwestycjach dachowych. Nie montujemy naszych modułach na, na farmach, więc koncentrujemy się tylko i wyłącznie na dachach i są to dachy wielkopowierzchniowych obiektów, dachy membranowe, dachy metalowe, dachy czasami pokryte też papą.
Okej, czyli wytrzymałe.
Tak, powierzchnia ta musi być wcześniej oczywiście przygotowana, tak, więc musi być, na przykład membrany muszą być umyte, tak żeby kleje, które będą aplikowane, miały według wymagań producentów przygotowaną powierzchnię. Z dachami metalowymi i papowymi jest troszkę mniej, trzeba, trzeba poświęcić trochę mniej czasu, tak, tutaj na przygotowanie tej powierzchni. Natomiast ważne jest to, żeby kondycja dachu też była w, dobra, żeby ta membrana, która już ma jakiś okres czasu, nie była zużyta, żeby papa nie była um, też zużyta. Tutaj rekomendujemy przygotowanie, odnowienie w jakimś stopniu tej powierzchni. Nie mówimy o wzmocnieniu konstrukcji dachowej, bo my jesteśmy właśnie rozwiązaniem, żeby nie ponosić tych dodatkowych kosztów, czasami idących w setki tysięcy euro. Zwłaszcza na przykład jeśli mówimy o, o fabrykach czy miejscach, w których mamy ciągłość produkcji, tak? A inwestor nie może sobie pozwolić na zatrzymanie produkcji.
Okej, no to w takim razie mm, ważne pytanie. Kto skorzysta na takim rozwiązaniu? Może jakieś konkretne branże, jakie firmy?
Ja myślę, że skorzystają na tym wszystkie te podmioty, które chcą zainstalować albo muszą, mają taką konieczność wynikającą z dużego zużycia energii. Chcą zainwestować, ale właśnie nie mogą, tak? Stoją przed barierą um, i przed wyzwaniem wzmocnienia, um, zwłaszcza większych połaci dachowych. Wówczas ta technologia jest swego rodzaju game changerem, rozwiązaniem, które mogą zastosować. Więc tutaj nie, nie, nie różnicowałbym na branżę, tak? Tak naprawdę każda branża, każdy podmiot energochłonny, który posiada duże obiekty, będzie, myślę, zainteresowana tym rozwiązaniem, tą, te, tą technologią.
Mhm. No bo wiemy już, że są takie rozwiązania, są takie wdrożenia w Europie. E, Wiem o lotnisku we Frankfurcie na przykład. E, Czy wy gdzieś tutaj też w Europie już e, działacie?
Wiesz co, tak, tak naprawdę technologia Sunman stosowana jest od, w Europie od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy powstała pierwsza instalacja z użyciem technologii.
Mhm.
Zresztą, co ciekawe, w rejonie zimowym, bo w, w, w Szwajcarii, niedaleko Zurichu, w Alpach.
Mhm.
Na ten moment wybudowano już zostało całkiem sporo i całkiem dużo w całej Europie, również, również w Polsce.
Mhm. To ile mocy mniej więcej już e, Sunman wybudował w Europie?
Praktycznie we wszystkich krajach europejskich technologia Sunman już dotarła i jest to poziom przewyższający sto megawatów mocy dostarczonej, zainstalowanej od tego dwa tysiące osiemnastego roku. Sama technologia jest produkowana już od dwa tysiące czternastego roku.
Mhm. A jak w ogóle wygląda otwartość rynku na takie rozwiązania? Czy to jest tak, że już e, ci wasi potencjalni klienci jakby rozmawiają chętnie o tych rozwiązaniach, czy, czy nie do końca jeszcze jest ta otwartość?
Rynek polski. Dla rynku polskiego cały czas jest to nowa technologia. Część podmiotów zauważa i otwiera się na tą technologię, aby przekonać z kolei do tej technologii swoich, swoich klientów. W Europie najbardziej otwartymi rynkami są Niemcy, kraje Beneluxu, czyli Europa Zachodnia. Wszędzie tam tych instalacji z wyko- z wykorzystaniem naszej technologii jest najwięcej. Jeśli chodzi o rynek polski, ta technologia wkracza, jest coraz bardziej zauważalna, ale ciągle jest wiele do zrobienia, jeśli chodzi o nasz lokalny rynek.
Mhm. To jak w takim razie Sunman podchodzi do współpracy z takimi firmami jak na przykład Ergosun?
Ja się bardzo cieszę, że mam przyjemność rozpocząć współpracę z firmą Ergosun, ponieważ cieszymy się, że są na rynku lokalnym firmy, które są otwarte na nowe technologie, nowe rozwiązania. A z tego co wiem, firma Ergosun jest firmą innowacyjną i właśnie otwartą na wdrażanie tego typu technologii. Więc możemy tylko przyklasnąć i życzyć sobie wspólnego powodzenia we wdrażaniu tej technologii.
Tak, na to właśnie liczymy. E, Mam nadzieję, że przed nami dużo e, dużych instalacji, bo właśnie też w tym się specjalizujemy. E, I co? Dziękuję Ci za rozmowę, e, dzięki za rozwianie wszelkich wątpliwości. Mam nadzieję, że tutaj wszyscy już e, odtąd wiedzą, czym tak naprawdę się charakteryzują takie panele.
Dzięki również i powodzenia życzę we wdrażaniu naszej technologii.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Dzięki.